Razem z Galerią Dystans popieramy akcję Zostań w domu. Dlatego też postanowiliśmy stworzyć własną akcję Zostań w pracowni. W ramach tej akcji chciałam serdecznie zaprosić Państwa do zapoznania się szerzej z moją sztuką. Większość moich prac powstaje na kwadratowych płótnach. Z biegiem czasu mogę stwierdzić, że był to świadomy, ale nieoczywisty wybór. Przyszło to naturalnie w toku pracy i konkretyzowania swoich odczuć. Podczas pierwszych dwóch lat studiów, ciągłej pracy nad martwymi naturami i modelami, równolegle powstawały setki szkiców abstrakcyjnych. Próbowałam różnych formatów i różnych form wyrazu. W pewnym momencie zauważyłam, że najbardziej intryguje mnie klasyczny kształt, harmonia i poukładanie w kwadracie. Minimalnym przesunięciem elementu mogłam osiągnąć maksymalny efekt. Do dzisiaj fascynują mnie takie działania na krawędzi. Można powiedzieć, że dekomponuję kwadraty i komponuję obrazy. Słowo rozbicie to dla mnie w tym wypadku słowo klucz. Napinam kompozycję do momentu, aż mam poczucie, że nie wiadomo do końca, czy kwadrat dalej jest kwadratem. Do momentu, kiedy nie ma pewności, czy wszystkie boki są równe, czy wszystkie kąty są proste. Czy to złudzenie optyczne, czy krzywo zbite płótno. Kompozycja mnie satysfakcjonuje w momencie, kiedy stwarza dla oglądającego poczucie harmonii i dyskomfortu jednocześnie. Kiedy obraz przyciąga, intryguje i denerwuje. Duże znaczenie miały wybierane przeze mnie formaty obrazów. Płótna o wielkości sto dziewięćdziesiąt na sto dziewięćdziesiąt centymetrów były przez długi czas jedynymi tworzonymi przeze mnie rozmiarami, ponieważ pochłaniały widza, przytłaczały, zalewały kolorem, przez co odbiór był dużo intensywniejszy. Nie stosuję konkretnej palety barw, jednak kolor ma dla mnie bardzo duże znaczenie. Wybieram intensywne, wibrujące, czyste odcienie, które pogłębiają odbiór obrazu. Zwykle wybieram trzy zbliżone do siebie odcienie tego samego koloru. W obrębie jednego obrazu używam monochromatycznej palety barw. Punktem niezmiennym jak do tej pory była jedynie biel, której nie traktuję w obrazach jako kolor, a jako powietrze. Biel na krawędziach, biel wydzierająca się z pomiędzy gładkich płaszczyzn koloru jest dla mnie oddechem, powiewem powietrza. Bez niej obrazy wydają mi się duszne, mniej wyraziste. Biel w moich pracach można odczytywać również jako światło. Wielokrotnie w przeszłości pracowałam już w przestrzeni, gdzie to właśnie światła i cienie grały główną rolę w danej realizacji. Mówię tutaj o pracach między innymi z mojej pracy magisterskiej Prawie prosto. W pracach na płótnach biel jest elementem konstrukcyjnym, podkładem, bez którego nie osiągnęłabym złudzeń optycznych, naprężeń i rozbić formy.
Bardzo zależy mi na otwartym odbiorze moich prac. Prace mają opowiadać same o sobie. Nie stosuję zbędnych kontekstów. Kolor i układ są nośnikiem emocji. Zapraszam więc Was do wejścia w obraz, do poczucia konieczności patrzenia i doświadczania go.